Poproszę Leonka. Leonka. Poproszę. Zamówienie raz, dwa, trzy. Leonek dla mnie. Leonek dla Smila. Poproszę, poproszę. Leonka. Czy było warto? Uwaga. Nie! Nie! Tylko nie to! Dobra, mam jeszcze dwie skrzynki. Gemy 8, dobra. Dobra. Dobra, Leonek teraz. Teraz będzie Leonek. Teraz będzie Leonek. Jak ja coś tak wyczuwam, wiecie? Coś mi tak zaśmierdziało teraz. To coś to chyba Leonkiem. Leonek tak śmierdzi. Dobra, uwaga. Proszę bardzo. Klik. Jest! Jest! Mamy! Jest! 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 Mamy! Wiedziałem! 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 Pozdro, jolo, jolo, wiedziałem! To była dobra decyzja. Pozdro! Yeah! Uhu. Dobra, to będzie Leon chyba. Teraz zgadujemy jaka postać. <clears throat> Jak to było warto. Dobra. Jaka postać teraz będzie? Leon, Leon, Leon czy nie? Czy może Spike? Star Power też może się wdropnąć? Nie. Tylko nie mówcie, że nie. Nie mówcie, że ej, no nie. Tylko nie Star Power, proszę. To też tu może być? O nie. O nie, dobra, dobra. Oddech i lecimy. Enter. Leon. Proszę, proszę, proszę. Jeden klik, uwaga, jeden klik. Będzie postać czy nie będzie? Zostawcie suba, kto może, z góry dziękuję. Zostawcie subskrypcję, kto może kliknąć, to z góry dziękuję. Dobra.
Kupson 3K Mortis. Dobra, idę opatrzyć uszy ze 2 3 złote i 12 groszy.
A. Kupsonek, sorry, dzięki, pozdro. <laughs> Opatrzyć uszy, chłop idzie. Dobra, klikamy. No nie! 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 Dobra, usuwam grę.